Witajcie na kanale Kulinarne Przygody. Dzisiaj będzie przepis na ciasto stefanka czy miodownik, a jest to miodowy placek przełożony masą z kaszy manny oraz powideł śliwkowych, a na to wszystko oblana czekolada. Ciasto jest bardzo pyszne, ale najlepiej smakuje na drugi lub trzeci dzień, więc trzeba uzbroić się w cierpliwość. Jak zawsze na początku nowych widzów zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Do przygotowania tego przepisu będziecie potrzebowali dwieście gramów masła, pięćset gramów mąki pszennej, sto pięćdziesiąt gramów cukru, dwa jajka, dwie łyżeczki sody, dwie łyżki miodu oraz dwie łyżki mleka. Do masy potrzebujemy dwieście gramów masła, pięćset mililitrów mleka, cztery łyżki kaszy manny, takie pełne, oraz sto pięćdziesiąt gramów cukru. Dodatkowo potrzebujemy na polewę sto gramów czekolady, łyżkę mleka i łyżkę oleju, trzy pełne łyżki powideł śliwkowych i opcjonalnie posypka na, e, czekoladę, na przykład orzeszki, wiórki kokosowe. Na początek przygotowujemy sobie ciasto i do miski będziemy wkładać wszystkie składniki, czyli masło, mąkę, cukier, sodę, jajka, dwie łyżki mleka oraz miód i zabieramy się za zagniatanie jednolitego ciasta. I ciasto mam już zagniecione. Gdyby mocno kleiło się do dłoni, to delikatnie, y, obsypać mąką i ciasto podzielić mniej więcej na trzy równe części, bo będziemy piec trzy takie same placki. I ciasto mam już podzielone. Jedną część od razu sobie zostawiamy, wykładamy blaszkę o wymiarach dwadzieścia pięć na trzydzieści pięć centymetrów papierem. I teraz wykładamy pierwszą część ciasta. Tutaj się nie denerwujcie, bo tego, e, ciasta przy tym wyklejaniu jest dosyć mało, natomiast to ciasto rośnie, no bo jest na sodzie, także trzeba się troszeczkę napracować przy rozsmarowaniu, ale jest to wykonalne. Jak widzicie, rozsmarowałam sto osiemdziesiąt stopni, góra, dół około piętnaście minut, aż ciasto się zarumieni i tak samo pieczemy wszystkie trzy placki. A w tym czasie możemy przygotować sobie już krem. pięćset mililitrów mleka wlewamy, wsypujemy cukier oraz kaszę mannę. I teraz gotujemy, cały czas mieszając, żeby nam się to nie przypaliło, żeby się nie zrobiły grudki z tej masy, także gotujemy, aż masa zgęstnieje i cały czas w tym czasie mieszamy. Gdy masa zgęstnieje, zdejmujemy z ognia i odstawiamy do całkowitego przestudzenia. dwieście gramów masła mikserem ubijamy na puszystą masę. A gdy masło będzie zmiksowane, dodajemy po łyżce już schłodzonej tej masy grysikowej. Chwilę miksuję i dodaję kolejną partię masy i tak postępujemy, aż całą masę wymieszamy z masłem. I teraz będziemy przekładać już nasze ciasto. Pierwszy placek rozsmarowuję na niego powidła śliwkowe. U mnie trzy łyżki, niektórzy dają cały słoiczek, więc w zależności od tego, jak bardzo lubicie, ja za dżemem nie przepadam, ale te trzy łyżki, jak widzicie, to i tak jest bardzo dużo.
Połowę przygotowanej tej masy grysikowej i delikatnie rozsmarowujemy, żeby nie połączył nam się z dżemem. Dociskamy kolejnym plackiem. Te placki są dosyć kruche, one się mogą nawet Wam gdzieś złamać w jakimś miejscu, ale to nic nie szkodzi, lekko dociskamy, one fajnie zmiękną pod wpływem tej masy i pod wpływem tych powideł, tylko niestety trzeba ten jeden dzień chociaż minimum poczekać i później to ciasto jest przepyszne. Pozostałą masę wykładamy, oczywiście również rozsmarowujemy i tym ostatnim plackiem dociskamy całe ciasto. Jeżeli chcecie, to na tą drugą część również możecie wyłożyć powidła, ale nie ma takiej potrzeby. Ja tutaj sto gramów rozpuściłam czekolady, dodałam łyżkę oleju, łyżkę mleka i sto gramów czekolady. Wszystko wkładamy do rondelka, a następnie podgrzewamy, aż czekolada się rozpuści i rozsmarowujemy na cieście. I możecie już to ciasto tak zostawić, a, a możecie jeszcze posypać tak jak ja orzeszkami, wiórkami, różnymi kolorowymi posypkami, co Wam przyjdzie do głowy. Ciasto wkładamy do lodówki, do schłodzenia, no i czekamy i gotowe. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.